Cześć wszystkim, mam na imię Tomek, jestem alkoholikiem. To będzie taki krótki film, nie mam w sumie na niego pomysłu. Ogólnie nagrywam go na spontanie. Powiem wam, co u mnie się dzieje ogólnie. No przez ten cały czas, co nie nagrywałem, to dalej piłem. Znów trafiłem do szpitala z zapaścią. Ogólnie. Tak naprawdę byłem też ostatnio, no jakby popijałem parę dni, później parę dni nie piłem i to tak cały czas jakby było. I no trafiłem na szpital psychiatryczny ogólnie jako na detoks. I powiedzmy, no tam to, co <laughs> widziałem, to tych ludzi trochę dało mi refleksji, bo ja tym nie mogłem spać, dużo myślałem. No i wypisałem się czwartego dnia na żądanie. No i chyba to był błąd tak naprawdę, bo znów później zapiłem. To są sytuacje z 2 tygodni powiedzmy. I no i do dupy jakby, <laughs> tak. Wszystko się posypało, trafiłem znowu na komisariat, były wytrzeźwiałki, więc no cały czas coś złego się działo, bo ciągle piłem. I no ogólnie powiem, że szczerze, teraz mi dopisuje straszny lęk. Lęk społeczny przede wszystkim, ogólnie nie wiem, co będzie dalej. Nie chcę o tym myśleć. Zapisałem się na terapię, zadzwoniłem i mam za miesiąc rozmowę z lekarzem, czyli pewnie na oddział trafię za 2 miesiące, więc tak naprawdę muszę być teraz twardy i no nie chcę wracać do tego, co było. Chcę wejść na tor trzeźwości. Jakby na tą chwilę nie mam pomysłu, co ja będę nagrywał dalej i czy ktoś w ogóle to będzie oglądał, tak? No ja to jakby robię bardziej dla siebie. A jeżeli to komukolwiek pomoże też, to super, to będę zadowolony. No ogólnie to będą bardziej takie informacyjne, powiedzmy terapeutyczne, powiedzmy gadki, no nie? Tak jak tam, nie wiem, biochemię mózgu, czy tam neuroprzekaźniki, taką wiedzę swoją, którą ja będę zdobywał, jakby będę przekazywał wam i no może komuś to pomoże, który nie chodzi akurat na terapię, a po prostu takie filmiki mu pomagają. Tak, ja jestem jakby cały czas no, w stanie no, odstawienia, tak, no nie są to przyjemne rzeczy, dlatego się plączę w ogóle język. Trzeci dzień nie piję dopiero, więc to jest takie cały czas świeże wszystko, taka bezsilność, nawet się, no wróciłem do modlitwy, tak, duchowość myślę, że mi pomoże, wiara w to, że będzie dobrze cały czas, taka iskierka jakaś tam nadziei.
No i cóż, no i tak naprawdę to tyle, co chciałem wam przekazać. Dziękuję za tam komentarze, które były ostatnio, co mnie trochę jakby podniosły na duchu. Tam jedna osoba, no, trzyma kciuki, to pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich tam oglądających ogólnie. No i tak naprawdę to tyle, co chciałem wam przekazać. Będę jechał na terapię i staram się ogarnąć życie. Przede wszystkim też nie dość, że picie, to jeszcze i na przykład cała otyłość. No jakby cała ta waga wróciła. No ja tam schudłem 20 kilo, później znów wróciłem do alkoholu i wróciła stara waga, czyli no 106 kilo teraz mam. To jest otyłość drugiego stopnia u mnie. I no to też jest problem. Staram się teraz, wszedłem w post przerwany od dzisiaj. <clears throat> To nie jest jakieś dla mnie ciężkie tak naprawdę, bo jakoś wytrzymuję takie ssanie w żołądku. Miałem dzisiaj lekkiego głodu alkoholowego, ale na szczęście go przespałem. Ja wiem, że to jest bez sensu, żeby dalej w to brnąć. Ale dalej w to szedłem, więc to jest takie ciągła walka, byle tego nie zachlać. No mam nadzieję, że będzie dobrze po prostu. I idę dalej jakby do przodu. To się dla mnie liczy. Każdy komentarz, każda subskrypcja to dla mnie będzie naprawdę sztos. No więc to tyle, co chciałem wam przekazać tak na szybko. Obiecałem, że będzie wczoraj, no jest dziś ten filmik, więc no i chociaż się odważyłem, bo no mówię, ten lęk społeczny, mam nerwicę lękową, no i to nie jest łatwe, bo jak się odstawia, to ten lęk jest spotęgowany i no jest ciężko. Ciężko, ale na szczęście mam jakieś tam zaopatrzenie medyczne, powiedzmy, farmakologią. To też nie jest wyjście, ale no w tym okresie odstawiennym niestety niezbędne. No dobrze, to tyle chciałem wam przekazać. Piszcie może, jakie macie, nie wiem, macie jakiś temat czy coś, żeby to nagrać, to nagram, jeżeli będę wiedział coś na ten temat. <clears throat> Pozdrawiam każdego, który ogląda. Pozdrawiam każdego walczącego z nałogami, ale i tak każdego, który nawet nie ma nałogów. Wszystkich pozdrawiam. Niech was Bóg błogosławi. Siema.